I try my best just to get away, but you pulled me closer. You're something wild I can never tame, and you're taking over.
Okej, a więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kirox i słuchajcie, dzisiaj, a właściwie nie dzisiaj, tylko jutro, to właściwie jest 3 grudnia, tak, grudzień, bo już mamy grudzień i będzie to właśnie miesiąc taki świąteczny i będzie tam dużo prezentów dane i tak właśnie będzie, początek grudnia, 3 grudnia o godzinie 10 do godziny mniej więcej 12, 13 odbędzie się live, na którym będziemy podbijać, a właściwie wy będziecie podbijać twierdzę adminów i oczywiście będziecie dobrze się bawić, tak? Przy tym będziemy rozdawali na live VIPy, super VIPy do końca edycji, więc myślę, że warto wbić i sobie pograć z nami, tak? Podbić gildię, będzie nas dużo, myślę, rekrutacja helperów będzie dzisiaj, w piątek, jeżeli to oglądacie, tak? Twierdza, jak sami widzicie, wygląda naprawdę, jest bardzo duża, wygląda wow, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że uda wam się jakoś tam ją podbić. No i oczywiście mam nadzieję, że nie będziecie się bili nawzajem, jeszcze to musimy jakoś tam poogarniać, może tam, wiecie, nie? Po prostu się taki układ weźmiecie, że nie będziecie się po prostu bili jako gracze, nie? Tylko nas będziecie mogli tłuc. Tak jak mówię, live odbędzie się w sobotę od godziny 10 do godziny 12, 13, coś takiego, więc serdecznie was zapraszam. Strona serwera, na której właściwie jedynie co można zrobić, to kupić VIPa póki co, na nową edycję będzie nowa, a edycja będzie jakoś tam 18 grudnia. Możecie kupić sobie VIPa, SVIPa i w ogóle <laughs> zapraszam was do oglądania live'a i bawienia się razem z nami. Chciałbym, żeby jak najwięcej was było i liczę, że będzie was grubo ponad 500. <laughs> Damy radę? Zobaczymy. Trzymajcie się ciepło i widzimy się już na streamie. Pa, pa!
My vision slower. Try and run, but I can't escape. As my whole world shatters, you're the drug.